Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcinek z C S G O Skinsa. Dzisiaj mam szesnaście koła. No i dzisiaj będziemy nawalać no, kolejną skrzynkę eventową, tylko że to będzie ukryta, ukryta skrzyneczka eventowa. Dzisiaj będziemy ją piłować, ale zanim przejdziemy, standardowo klikamy tutaj plusik, wpisujemy kodzik ASAX, wtedy macie plus dziesięć procent na doładowanie i no i dwa dziesięć na start. Także możecie płacić blikiem, kartą, przelew online, skinami, plus dziesięć procent, póki jeszcze jest, yy, to korzystajcie. Krypto, gift cardy oraz inne. Jak płacacie, dostajecie tokeny, które możecie wykorzystać w ten years anniversary evencie. Birthday party, wiadomo, prezent. Odbieracie sobie tutaj za darmo skinek do odebrania. Daily case, co dwadzieścia cztery godziny darmowa skrzynka, no i na samym dole social case, C S dwa, Discord, Instagram i Facebook case. Także co, lecimy. Ukryta skrzynka. Tutaj, tyk, odbieramy kluczyk i otwieramy. Na Jesterze tysiąc dwieście. Co tutaj mamy? Sport Glovesy, Omegi Factory New, Nomad, yy, Doppler Shafir, Karambit Case Hardened, Stiletto Crimson, M dziewięć Tiger Tooth i Motoglovesy Polygony. A W P Fade, pięć siedemset, Deagle. Dobra, lecimy. Asimov, P dziewięćdziesiąt. Bardzo ładny skin. Tani. Duality. No proszę cię. Jubla. No dajże. Koalicja. sześćset. No dobra, ostatni raz. Na Jesterze. Ha, brawo. Super. Na buście spróbujemy kilka. Okej. Ale widać, że nie za bardzo siada. Okej, tysiąc trzysta. dziesięć ka mamy. Dobra. Idziemy na Case Battle.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment!
We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free
Juby. Jeszcze. Dobra, lecimy tak. trzy, standard, let's go. No i już na dzień dobry sypie. Emily. Nie jest dobrze. Krótko mówiąc, nie jest dobrze. Sypnij mi. Dobra. Jester jest na koniec. No, musi mi sypnąć, proszę cię. Ja tam próbuję coś niby dogonić tą Emily, ale tak miernie to idzie. Dobra, zaraz Jestery. Oby siadło. Proszę. O, super siadło. Chantico? Aha, Digiel poleciał Aleksowi. He, super.
Underdog. Albo wiem, inaczej zrobimy. Mm. U B. O. Lecimy tak, underdog trzy. Let's go. Na pełnej. No i dobra. Tutaj się wszystko rozstrzyga. cztery jestery. Wow. Okej, tutaj. Hazard Pay. tysiąc trzysta. Kosa! Rękawiczki. Dobra, ej, odkuliśmy. Odkuliśmy coś. Dobra, także jest gituwa. Także co? To było na tyle. Dzięki za oglądanie. Także wbijajcie, grajcie, wygrywajcie z kodzikiem ASAX. Na razie.